Ten zespół odkrył piekielny sposób na zarabianie pieniędzy na Spotify bez wydawania muzyki. Ich spryt wstrząsnął fundamentami streamingu i zagroził poważnie jego modelowi biznesowemu. Co najlepsze, ich metoda na zarobek była całkowicie legalna i szybko znalazła naśladowców. A kiedy muzyczny gigant odkrył, co robią, musiał grzecznie poprosić malutki zespół, żeby przestał wykorzystywać lukę do wyprowadzania kasy z platformy. Jak tego dokonali? W dwa tysiące czternastym roku Vulfpeck, niezależny zespół funkowy z Ann Arbor w stanie Michigan, stanął przed powszechnym problemem małych kapel – sfinansowaniem trasy koncertowej. Mimo skromnej liczby fanów, około tysiąc sześćset obserwujących na Twitterze, udało im się zgromadzić bardzo oddaną grupę fanów. Jednak zmagali się z utrzymaniem stałego przepływu gotówki, a to uniemożliwiało im występy na żywo i próby zdobycia nowych odbiorców. Iskra inspiracji pojawiła się, gdy Jack Stratton, frontman Vulfpeck, natknął się na wywiad ze znanym producentem muzycznym, Ronem Ferrem. Ferr opowiedział, że cover Lady Marmalade, który wyprodukował do filmu Moulin Rouge, był dostępny tylko na albumie ze ścieżką dźwiękową filmu.
No commercial single was ever released on Lady Marmalade, only the album. Mm. So it was still that the, those days when you could do that trick where, well, you had to buy the album, it was tethered, and it was a double album. So it was a big, big, big win.
Co oznaczało, że konsumenci musieli zapłacić za cały album, aby otrzymać ten hitowy singiel. W ogóle to na pewno znacie ten numer. Dla jasności, dawno, dawno temu pojedyncze utwory wychodziły w formie fizycznej. Normą więc było, że zanim pojawi się cały materiał, to wypuszcza się single, nie tylko jako premiery radiowe, ale także właśnie w formie nośnika. Było pewnym, że mając taki hit na ścieżce dźwiękowej filmu, rozejdzie się ona w dobrym nakładzie. Ten sprytny chwyt marketingowy zwiększył znacząco przychody, rozszerzył popularność filmu, jak i dał rozpoznawalność pozostałym utworom. Jak to się jednak ma do czasów, kiedy ludzie mieli już całą muzykę świata na wyciągnięcie ręki? Krajobraz muzyczny początku dwa tysiące dziesiątego roku wyglądał diametralnie inaczej niż we wspomnianych czasach. Sprzedaż albumów fizycznych spadała, a platformy takie jak Bandcamp stały się kluczowym miejscem dla niezależnych artystów. Vulfpeck z powodzeniem sprzedał tam swój album około tysiącom fanów. Bo przypomnę, na Twitterze obserwowało ich około tysiąc sześćset osób. Trzeba było więc tylko wymyślić, w jaki bezkosztowy sposób ich zaangażować. A rozwiązanie było prostsze, niż mogłoby się wydawać.
Operacja Sleepify. Wymyślili coś, co było genialnie proste, ale kontrowersyjne. Zespół wydał nowy album zatytułowany Sleepify. Zbiór całkowicie cichych utworów. Pierwszy kawałek, Z, składał się z nieco ponad trzydziestu sekund ciszy, a po nim następował Z Z o tym samym czasie trwania. Cały album nie zawierał zupełnie niczego poza ciszą. Koncepcja była genialna. Fani mieli odtwarzać album w pętli podczas snu, generując przychody ze streamingu. Zespół obiecał wykorzystać zarobione pieniądze na sfinansowanie trasy koncertowej z bezpłatnym wejściem dla swoich fanów. Według obliczeń, jeśli fan odtwarzałby album przez siedem godzin snu, byłoby to osiemset czterdzieści streamów. Potencjał finansowy Sleepify był oszałamiający. Każdy stream generował dla grupy około pół centa. Gdyby wzięło udział tylko stu oddanych fanów, zespół mógłby zarobić pięćset osiemdziesiąt osiem dolarów tantiem za noc. A te obliczenia zakładały przecież, że fani wykorzystają tylko jedno urządzenie i będą streamować wyłącznie w godzinach nocnych. Gdyby odtwarzali album przez cały dzień, zarobki mogłyby potencjalnie wzrosnąć trzykrotnie. Geniusz tego albumu polegał na tym, że można go było odtwarzać na pełnej głośności bez zakłócania snu czy rytmu dnia. Każdy utwór został precyzyjnie zaprojektowany tak, aby trwał nieco ponad trzydzieści sekund, ponieważ trzydzieści sekund to jest minimalny czas wymagany przez Spotify, aby uznać go za legalny i wypłacić wynagrodzenie. To kreatywne wykorzystanie niedoskonałości systemu Spotify miało wkrótce wygenerować dla zespołu dwadzieścia tysięcy dolarów, demonstrując zarówno potencjał, jak i słabość modelu streamingowego. Ale kwestią czasu było, aż zostaną przyłapani. Halo, policja, proszę przyjechać na Spotify'a. Sleepify szybko zyskał popularność, gromadząc około sto tysięcy odtworzeń na utwór, co daje łącznie około milion streamów. Początkowo reakcja Spotify była wyważona. Znaczny e-mail z pytaniem, czy zespół potrzebuje pomocy, a rzecznik Graham James próbował bagatelizować sytuację, stwierdzając: to sprytny wyczyn, ale wolimy wcześniejsze albumy Vulfpeck. Sleepify wydaje się być pochodną twórczości Johna Cage'a. To porównanie do Johna Cage'a jednak skomplikowało sprawę dla streamingowego giganta, ponieważ słynny utwór Cage'a cztery minuty i trzydzieści trzy sekundy to trzyczęściowy utwór muzyczny awangardowego amerykańskiego kompozytora, który jest skomponowany wyłącznie z samych pauz, co oznacza, że żadne instrumenty ani głosy nie biorą udziału w wykonaniu. Przez cały czas trwania utworu nie zostaje zagrany ani jeden dźwięk ze strony wykonawcy. Na premierze chłop po prostu podnosił klapę fortepianu i ją zamykał, a w tle po prostu słychać chrząkanie, szuranie i inne ludzkie dźwięki. I ta kompozycja była na platformie. Dlaczego zatem album Sleepify miałby zniknąć?
Ten argument był więc strzałem w kolano. Zespół wydawał się świetnie bawić. Proszę, nie odtwarzajcie Sleepify w losowej kolejności. Wiem, że może to zabrzmieć nieco snobistycznie, ale spędziliśmy dużo czasu nad kolejnością utworów. Takie granie na nosie potężnej firmy przez malutki zespół z Michigan nie mogło zostać bez rozgłosu, a o historii zaczynało być coraz głośniej. Vulfpeck trafił na nagłówki głównych portali Time, The Guardian czy Rolling Stone. Im więcej mówiono o albumie i zespole, tym więcej streamów zyskiwali. Magazyn Billboard zasugerował nawet, że może to zrewolucjonizować podejście niezależnych artystów do streamingu i zaangażowanie fanów. Artykuł proponował nowy model. Fani mogliby wspierać swoich ulubionych artystów, po prostu streamując ciche utwory podczas snu, potencjalnie finansując darmowe koncerty w ich miastach. Rozgłos akcji stwarzał potencjalny ogromny problem dla platformy. Zalanie serwisu przez naśladowcze ciche albumy. Spotify musiał więc interweniować. Poprosił Vulfpeck o usunięcie Sleepify, powołując się na naruszenie warunków korzystania z usługi. Odpowiedź zespołu była zarówno kreatywna, jak i zuchwała. Wydali trzyutworową epkę, trafnie zatytułowaną Official Statement, która w sprytny sposób odnosiła się do kontrowersji wokół Sleepify. Pierwszy utwór, hashtag Heart, posłużył jako ich muzyczna odpowiedź na żądanie Spotify usunięcia albumu. Muzycznie wyartykułowali swoje stanowisko i podzielili się ze światem informacją, że wielka korporacja, która nieudolnie skonstruowała swój system, czepia się małego, biednego zespoliku, który chciał przecież tylko wykorzystać platformę do tego, do czego została stworzona, czyli do rozwoju swojej kariery. Na tym jednak nie poprzestano. W ekskluzywnym wywiadzie dla magazynu Vice lider zespołu, zapytany o motywację Spotify do usunięcia Sleepify, odpowiedział sarkastycznie. Myślę, że spanikowali, gdy zdali sobie sprawę, że ktoś faktycznie zarabia pieniądze na muzyce. Ujawnił również interesujący szczegół dotyczący następstw ich eksperymentu. Według niego w kolejnym e-mailu od Spotify była informacja o tym, że platforma zalewana jest teraz podobnymi produkcjami i bardzo proszą, aby usunęli swoje ciche dzieło. W tym czasie Sleepify osiągnął już znaczące wyniki streamingowe, osiągając prawie cztery miliony odtworzeń. Przełożyło się to na wysokie zarobki, ale tylko potencjalne, ponieważ Spotify podjął ostateczne działania, aby zapobiec rozpowszechnieniu się takich praktyk. Złamanie regulaminu. Streamingowy gigant powołał się na naruszenie regulaminu platformy i usunął materiał, ale tak naprawdę nie wskazano, która z zasad została złamana. Dodatkowo pozostawała jeszcze kwestia tego, czy zespół dostanie pieniądze za dotychczasowe rezultaty swojej pracy. Jako iż raporty streamingowe przychodzą z dwumiesięcznym opóźnieniem, to był to czas nerwowego wyczekiwania. Finalnie, w ciągu siedmiu tygodni obecności na Spotify, materiał osiągnął pięć i pół miliona odtworzeń, zgodnie z oświadczeniem o tantiemach udostępnionych przez zespół.
Ostatecznie dwumiesięczny dochód zespołu ze Spotify wyniósł dziewiętnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt pięć dolarów. Nieźle jak na płytę składającą się z około pięciu minut ciszy. Zespół dotrzymał obietnicy złożonej fanom, organizując darmowe koncerty w miastach, w których album otrzymał najwięcej streamów. A było to Los Angeles, San Francisco, Chicago oraz Nowy Jork. Dodatkowo zagrali jeszcze w Ann Arbor. jedenaście lat po tej akcji Vulfpeck ma ponad dwa miliony słuchaczy miesięcznie na Spotify. Prowadzi udaną karierę i czwartego marca tego roku wydali swój nowy album Clarity of Call, który wam polecam sprawdzić, bo jest to kawał dobrego około funkowo-soulowego grania.